Pod koniec marca w Krzeszowicach rozegrano Mistrzostwa Polski młodzieżowców w szpadzie kobiet i mężczyzn. Szermierze Piasta Gliwice na tym turnieju wywalczyli aż trzy brązowe medale. W turnieju indywidualnym na trzecim stopniu podium stanęła Emilia Korkus, a w turniejach drużynowych po brąz sięgnęły nasze żeńskie i męskie ekipy. Szpadzistki Piasta walczyły w składzie Emilia Korkus, Magda Ratyna i Agnieszka Lewandowska. Natomiast w drużynie męskiej walczyli Paweł Klytta, Wojciech Rzyczniak, Mikołaj Wesołowski i Piotr Migas. W kwietniu w Zagrzebiu odbyły się zawody Pucharu Europy, w których triumfował Mikołaj Wesołowski. Był to życiowy sukces tego szermierza Piasta Gliwice. Emilia Korkus natomiast zajęła tam trzecie miejsce. Z tej okazji w siedzibie klubu odbyło się spotkanie medalistów z władzami Stowarzyszenia G K S Piast, w trakcie którego zostali oni uhonorowani. Posłuchajmy i zobaczmy, jak te osiągnięcia skomentowali medaliści ostatnich Mistrzostw Polski w kategorii wiekowej U dwadzieścia trzy.
Agnieszka, debiutowałaś na poważnych zawodach, na bardzo poważnych zawodach, zdobyłaś medal. Zaskoczona jesteś, czy może taki był plan? Jak, jak to u Ciebie było?
Taki był plan na pewno. Do tego turnieju przygotowywałam się też mentalnie jakieś pół roku. Był to na pewno najważniejszy turniej, do którego dążyłam i też taki, po którym trochę odetchnęłam.
Trafiłaś do szermierki niedawno. To jest już sport dla Ciebie, myślisz?
Na ten moment myślę, że tak, zobaczę, jak to się rozwinie. Wiadomo, rok to nie jest długi e, czas, więc zobaczę, jak będzie się to rozwijało e, i jak, i jak będę w tym myślała, żeby kontynuować.
Magda Ratyna walczy teraz z przygotowaniami do matury, a po maturze plany?
No, myślę nad studiami, jeżeli dobrze zdam maturę.
To są takie plany życiowe, natomiast sportowe, no też tutaj pewnie już są jakieś ambicje wyższe.
Na pewno chcę kontynuować szermierkę. Zobaczymy, jak następny sezon pójdzie, ale plan jest taki, żeby jeszcze trochę powalczyć.
No ja się bardzo cieszę z tego, jak wygląda w sumie ten sezon, bo w porównaniu do poprzedniego jest duża poprawa, zarówno mentalnie, jak i też wydaje mi się, że no, zmieniałam trenera i też mi się wydaje, że taka zmiana zawsze w pewnym sensie działa na plus, bo każdy trener ma trochę inne spojrzenie i też dużo nowych rzeczy się dowiedziałam, których wcześniej może nie do końca zwracałam na to uwagę, a teraz już trochę więcej.
Wracamy do Pucharu Europy. Taki wynik, no zawsze podbudowuje, pewnie mam rację.
Tak, na pewno zwłaszcza właśnie po tym poprzednim sezonie jest to dla mnie taka duża motywacja i taki kop do tego, żeby jeszcze więcej pracować i dążyć do nowych osiągnięć.
Atmosfera w klubie dobra.
Jak najbardziej dobra. Wszystkie z dziewczynami się bardzo lubimy, wspieramy. Myślę, że to też jest y, jedna z rzeczy, która doprowadziła nas do medalu,
Zaskoczona właśnie tą atmosferą na sali, jaka panuje, takie nastroje, jeśli chodzi?
Trochę tak, to też jest pierwsza takie, taka grupa, w której mogłam się poczuć trochę jak w domu i też ta rodzinna atmosfera, ona daje o sobie znak.
Paweł, ostatnie Mistrzostwa Polski udane dla Ciebie. Ten ostatni czas w ogóle w szermierce zadowolony?
Teraz jest coraz lepiej, ale nie było najlepiej.
A tak bardziej radośnie, to te, o tych Mistrzostwach Polski ten medal.
No tak, tak, bo to jest w sumie jedyny medal w tym sezonie, więc jakieś tam małe pocieszenie.
Jest szansa, że to będzie przełamanie?
Oby tak było.
Mikołaj, ty masz wiele powodów do radości. Powody do radości przede wszystkim, myślę, że z tego Pucharu Europy. No, sukces, sukces tutaj, wynik taki, który cię zaskoczył?
No na pewno, na pewno jechałem tam z założeniem, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik. Nie miałem jakichś konkretnych planów co do jakiejś strefy medalowej, ale przez całe zawody dawałem z siebie wszystko i no i udało mi się, zdobyłem złoto, także, także super.
Do tego jeszcze kolejny medal Mistrzostw Polski. Ty liczysz te medale w jakiś sposób, czy już straciłeś rachubę?
<laughs> No staram się skupiać po prostu na tym, żeby się przygotowywać do turniejów, dobrze walczyć i jakoś wychodzi.
Dla ciebie ten ostatni medal Mistrzostw Polski co znaczy?
Myślę, że to jest przede wszystkim takie zwieńczenie kategorii U dwadzieścia trzy i jakaś perspektywa na, na przyszłość związana z szermierką.
Dla was wszystkich chłopaków ten przeskok do tego U dwadzieścia trzy był bolesny, czy raczej taki gładki, jak ty to oceniasz?
Raczej gładki, ponieważ w U dwadzieścia trzy mamy tylko jedne zawody w roku, są to Mistrzostwa Polski, a wychodzimy z juniora i, i, i tak naprawdę jesteśmy już seniorami.
Okej, jakieś plany na tą szermierczą przyszłość, taką bliższą i dalszą masz, czy, czy, czy jak piłkarze do, następ- do najbliższego turnieju?
Trenować jak najwięcej, starać się, no i, no i tak jak Pan powiedział tutaj do, do najbliższego turnieju.
Jesteście żywą reklamą po prostu tego miasta i chcę powiedzieć po prostu, że na konferencji w zeszłym tygodniu w Ministerstwie Sportu nasza szermierka, nasz Piast jest bardzo wysoko po prostu oceniana, a szermierze są na pozycji po prostu numer jeden. Ja nie chciałbym być dzisiaj po prostu jakoś taki pompatyczny, prawda, ale chcę powiedzieć, że jak patrzę, to jedno mam do siebie zażalenie, że tak rzadko po prostu mogę Was odwiedzać, bo ten natłok, prawda, tego, w jakim kierunku po prostu idziemy jako cały Piast, jak i G K S, jako inwestycje i inne rzeczy, i za niedługo po prostu będziecie po prostu odczuwać to na własnych skórach, na własnych matach, na własnych szpadach, prawda. Także jeszcze raz duże po prostu gratulacje.